Cześć, Paweł Olmański, portal muzykuj kropka com się kłania. CASIO C T S czterysta to model, który jest idealnym instrumentem do muzykowania w domu. Po prostu siadacie, nie skupiacie się na tym, jak obsłużyć instrument, dlatego że jest to bardzo, bardzo prosto. Tutaj każda funkcja jest doskonale opisana, a miękkie przyciski, które znajdują się pod wyświetlaczem, również mają nowe funkcje, ale to nie wszystko. Najpotrzebniejsze rzeczy, które dla nas są najważniejsze, możemy skonfigurować tak, aby wyświetlały nam się na samym początku. I to jest super, gdyż każdy może ten instrument dopasować do swoich potrzeb. Wspomniałem o tym, że przyciski ekranu domowego, czyli Home, możemy zmienić według własnych preferencji. Klikamy w menu, Home Custom, pięć przycisków. I teraz zobaczcie, ten jest pusty. Ja mogę tutaj przyporządkować mu na przykład pedał, pitch bend, arpeggiator, harmonizację, Bluetooth, aby się uruchomiał, demo, demo, layer, różne, różne funkcje. Jest tego naprawdę sporo. Na przykład zróbmy, aby transpozycja włączała się plus jeden stopień. I teraz zobaczcie. I mam już transpozycję włączoną. Mogę sobie ją zmieniać. I każdy z pięciu kafelek mogę dostosować do własnych potrzeb. Nasze ustawione kafelki możemy szybko przywołać, klikając Home. Jeden przycisk ton i mam dostęp do sześciuset brzmień. Kiedy tylko dotknę kółko i przesunę go w prawo bądź w lewo, moje miękkie przyciski przełączą się w tryb kategorii, a więc od razu ten instrument nam sugeruje, czy chcesz wyszukać brzmienie poprzez kategorię, czy może masz już ulubione brzmienie od razu gdzieś tutaj pod ręką. Super sprawa. To samo dotyczy rytmów. Klikam rytm i od razu instrument pokazuje na miękkich przyciskach intro, wariacje, a mamy dwie wariacje, przejście, sync, start, czyli możemy od razu jednym kliknięciem nacisnąć tutaj w lewej ręce i rozpocznie się automatyczny akompaniament. No i włączenie, wyłączenie akompaniamentu. Doskonała rzecz. W sekcji rytm również możemy zmienić sterowanie automatycznym akompaniamentem. W wersji pierwszej wygląda to następująco. Mamy intro, wariację, fill in, synchroniczny start oraz akompaniament. Klikamy sobie w menu, klikamy sobie w setting, zmieniamy sobie na Rhythm Controller, damy sobie Type dwa, zmieniamy rytm i co widzimy? Intro, wariacja pierwsza, druga, sync, start oraz akompaniament. Nie mamy zakładki fill. Fill będzie automatycznie uruchamiany, kiedy klikniemy wariację pierwszą albo wariację drugą.
Tryb song, mamy wbudowane utwory, ale również mamy rejestrator. Rejestrator, który pozwala nam zapisać pięć ścieżek w jednym songu. Czyli możemy stworzyć utwór z wykorzystaniem perkusji, basu, gitary, fletu, niech będzie fortepian. Na dobry początek myślę, że bardzo rozwojowa sprawa. CASIO C T S czterysta oferuje nam dźwięk przestrzenny, wypełni pomieszczenie przestrzenną muzyką, natomiast jest również pamięć rejestracyjna, czyli jeśli chcemy szybko mieć dostęp do swoich ulubionych brzmień, czy zaprogramować tak, aby jednym kliknięciem instrument był przygotowany do zagrania naszego konkretnego stylu z lewą ręką, y, odpowiednią do danego gatunku, który wybraliśmy, no to możemy tak zrobić. Y, jest jeszcze opcja znana z profesjonalnych keyboardów, czyli na przykład zamrażanie tempa, zamrażanie prawej ręki. Możemy zamrozić akompaniament, czyli jeśli na pierwszej pamięci zapisaliśmy na przykład styl polka z trąbką, na drugiej pamięci zapisaliśmy dance z syntezatorem i chcielibyśmy użyć tego dance syntezatora na polce, no to klikamy, aby zamrażał styl i jednym kliknięciem przełączamy się tylko przez brzmienia, a styl nam zostaje. To są rzeczy znane właśnie z profesjonalnych keyboardów. Klawiatura. Klawiatura jest dynamiczna, pełna, a więc ten instrument wygląda jak takie małe pianino cyfrowe. Jest nawet taka imitacja kości słoniowej, tak, ten klawisz jest taki chropowaty. Mamy do wyboru trzy czułości klawiatury, od najlżejszej do najcięższej. Możemy również wyłączyć dynamikę gry i wtedy instrument będzie grał nam bez dynamiki najgłośniejszymi dźwiękami. To dla tych, którzy nie są jeszcze przyzwyczajeni do dynamicznej klawiatury. Keyboard ten nie musi służyć tylko do rozrywki, czyli do grania sobie, aby się cieszyć muzyką. Możemy również ćwiczyć. Mamy wbudowany metronom, ale również w sam instrument zostały wbudowane ćwiczenia. Jest ich kilkadziesiąt i możemy ćwiczyć według określonego stopnia trudności. Wyłączam lewą albo prawą rękę i ćwiczymy to, co nam zadał producent, a ćwiczenia są naprawdę zróżnicowane. Paleta brzmień jest bardzo bogata. Od fortepianów po syntezatory, po trąbki, po akordeony, po gitary. W zasadzie jest tutaj wszystko. Posłuchajmy kilku wybranych brzmień.
Skoro jesteśmy jeszcze w brzmieniach, to dodam tylko od siebie, że możemy w tym instrumencie łączyć dwa brzmienia ze sobą. Mamy wpływ na głośność drugiego brzmienia, możemy również dzielić klawiaturę na dwie części, czyli piano na przykład i bas. Bardzo rozwojowa rzecz. Tak jak wspomniałem, mamy dwieście rytmów. Od klasycznych aranżacji po nowoczesne, myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Posłuchajmy kilku.
Z tyłu obudowy znajdziemy dwa złącza U S B. Mikro U S B służy do tego, aby ten instrument stał się klawiaturą sterującą do tabletu, komputera. Tak więc możemy sobie nagrywać, wykorzystując klawiaturę Pitch Bender, który jest również czasami bardzo pomocny, ale również możemy uczyć się przy aplikacji Chordana. Również możemy podłączyć w tym momencie ten instrument na dwa sposoby. Albo przez Bluetooth, Bluetooth Audio, Bluetooth MIDI, więc również bezprzewodowo możemy wysyłać sygnał MIDI do tabletu, Czy też odtwarzać muzykę przez pokładowe nagłośnienie. Ten instrument staje się głośnikiem bezprzewodowym, aby słuchać sobie muzyki chociażby z tabletu czy telefonu. Aplikacja Chordana pozwala nam uczyć się utworów w przyjazny dla każdego sposób. Możemy uczyć się poprzez piano roll, wyświetlając spadające kafelki. Lista utworów w aplikacji Chordana jest imponująca, ale możemy również załadować plik MIDI i sami nauczyć się innego utworu niż ten, który jest wbudowany w aplikację. To jest fajna rzecz dla tych, którzy chcą uczyć się nowych utworów, ale nie mają czasu spotkać się z nauczycielem, bądź chcą to robić po prostu sami wieczorami, czy też w innych porach dla nich bardzo wygodnych. Aplikację można podłączyć właśnie za pomocą Bluetooth, bezprzewodowo lub kabelkiem przewodowo. Do Was należy wybór. Oprócz autoharmonizacji, którą ten instrument posiada, czyli harmonizacji prawej ręki, możemy również użyć na przykład arpeggiatora. Arpeggiator ma sto przebiegów i brzmi on tak. Model ten może pracować na bateriach, ale ciekawe jest to, że ma również wbudowany pasek na gitarę, a więc możecie grać na kolanach, zawiesić sobie pasek i ten instrument nie będzie nam uciekał. Bardzo fajna rzecz. Jest oczywiście wejście na pedał, jest oczywiście aux in, czyli możecie podłączyć drugi instrument, czy też y, tablet, by puszczać też przez niego muzykę. Y, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo możliwości. Jednym słowem, instrument dla tych, którzy chcą pobawić się muzyką w domu, nie uczyć się instrumentu, gdyż jest on bardzo prosty w obsłudze, czerpać radość z grania. To byłoby na tyle. Wszystkiego dobrego. Na razie. Pozdrawiam. Cześć.